Po świętach czy większych imprezach zostaje zazwyczaj dużo resztek. Warto je jakoś fajnie i smacznie zagospodarować, żeby tego jedzenia nie wyrzucać. Ja w dzisiejszym przepisie wykorzystam pieczeń, to jest upieczone mięso na zimno, sałatkę z czerwonej kapusty, właściwie surówkę z czerwonej kapusty, ona jest taka przyrządzona na słodko, sparzona czerwona kapusta, rodzynki, pomarańcze, oliwa i odrobina majonezu, sól, pieprz do smaku. I ryż mój jest smażony w ziołach z kurkumą. Ale od razu na początku dodaję, że w zasadzie chodzi o to, żeby była jakaś baza węglowodanowa. To może być ryż, kasza, ziemniaki. Zasada będzie taka sama. Jeśli ziemniaki, to po prostu rozgniatam je jak na puree. Dowolna surówka, sałatka, warzywo, w moim przypadku na bazie kapusty, bo bardzo fajnie będzie tutaj pasować. No i poza tym taką mam. I dowolne zimne mięso, mogą być także kiełbasy, wędliny, cokolwiek nam zostanie mięsno-wędlinowego. Zaczynam od surówki, dlatego że kapusta jest tutaj lekko tylko sparzona, ona jest naprawdę bardzo chrupiąca, a w mojej zapiekance nie chcę, żeby była chrupiąca, zatem podsmażę ją na rozgrzanej oliwie. Rozgrzewam zatem patelnię, dodaję mniej więcej łyżkę oliwy z oliwek i rozgrzewam ją, ale na tyle, żeby nie zaczęła się palić. Kiedy oliwa już się rozgrzała i zaczyna przyjemnie pachnieć, tak jak mówię, uwaga, żeby jej nie spalić, dodaję kapustę i chwilę ją podsmażam. Jeśli chodzi o ilość, to mam tutaj dwa pełne kubki, takie o pojemności 300 ml surówki z kapusty. Zmniejszam grzanie i co jakiś czas mieszając smażę, aż kapusta straci chrupkość i stanie się taka miękka. Oczywiście nie chodzi o to, żeby ją rozgotować, ma być po prostu niechrupka. Kapusta się smaży, a ja przygotuję ciasto ryżowe. Do miski dodaję wspomniany wcześniej ryż lub ziemniaki lub kaszę, cokolwiek tam zostało. Jeśli chodzi o ilość, to 3 takie pełne kubki o pojemności 300 ml. Mój ryż jest już doprawiony, zatem ja doprawiać go nie będę. Gdyby był sam biały ryż, to doprawiam go do smaku ziołami, papryką, solą, pieprzem, według uznania. Teraz wbijam dwa całe jajka i mieszam. Dodaję dwie łyżki mąki ziemniaczanej, jakieś pół łyżeczki sody oczyszczonej. Można pominąć, ja dodaję, bo mam wrażenie, że ona nieco spulchni to ciasto.
Zamiast mąki można byłoby dodać także garść tartego żółtego sera. On także ściągnie ryż, tworząc taką warstwę ryżową, o jaką mi chodzi. Ja sera nie dodaję, bo dodam go dość obficie z wierzchu. No i moje pseudociasto gotowe. Odstawiam je teraz na bok. I szykuję blachę, w której będę piekła tę swoistą pizzę, <laughs> zapiekankę. Natłuszczam ją. Ja korzystam ze smalcu. Jeśli chodzi o dobór naczynia, to biorę tortownicę, dlatego że później łatwiej będzie całość kroić i porcjować. Po prostu zdejmę boki i zawartość ujawni się, bardzo łatwa do krojenia. Dno naczynia wysypuję bułką tartą. No i czas zajrzeć do kapusty. W międzyczasie bardzo ładnie zmiękła, zmieniła kolor na taki żywo-modrakowy <laughs> i jest już gotowa. Wyłączam teraz grzanie. Ja w czasie szykowania ciasta kilkakrotnie ją mieszałam, aby się nie przypaliła. Nie uzupełniałam wodą podczas tego smażenia, dlatego że smażyłam na małym ogniu i moja surówka była dość wilgotna. Gdyby zaszła taka potrzeba, to oczywiście można podlać wodą. I jest teraz gotowa. Szybka decyzja, czy dodaję ją do ryżu, mieszam, tworząc ciasto ryżowo-kapuściane, czy też dodaję ją jako osobną warstwę zapiekanki. Na razie jednak przekładam ją na talerz, aby nieco przestygła. A sama kroję wspomniane wcześniej mięso. Mam tutaj 5-6 plastrów karkówki i pieczonej szynki. Kroję ją teraz w dowolne małe kawałki. I gotowe cała deska przepięknie pachnącego pieczonego mięsa na zimno. Dodaję także tę galaretkę charakterystyczną dla pieczonego mięsa. I w zasadzie wszystkie składniki mam już gotowe. Czas je łączyć. Kapusta lekko już przestygła. Myślę, że tak z grubsza ją posiekam, żeby te nitki kapuściane nie przeszkadzały w jedzeniu. Na dno tortownicy wykładam przygotowane pseudociasto z ryżu i rozprowadzam je równą warstwą na dnie naczynia. Na to kapusta. Kapustę mocno wciskam w ryż, żeby zapiekanka się później nie rozwalała. I na to mięso. Do miski wbijam jedno jajko, dolewam mniej więcej 200 ml kefiru.
I mieszam z jajkiem. Odrobina soli, czarnego pieprzu i tą mieszanką zalewam zapiekankę z wierzchu. I całość posypuję tartym żółtym serem 200 gramów. Ścieram go na tarce o grubych oczkach. Dla koloru i smaku ser przypruszę suszonymi ziołami. Będzie ładniej wyglądał po zapieczeniu. To może być oregano, zioła do pizzy, według uznania. I tak przygotowaną zapiekankę wstawiam do nagrzanego do 200 stopni Celsjusza piekarnika. Ja blachę, na której będę ustawiała tortownicę, wyłożę jeszcze matą do pieczenia. Może to być także folia aluminiowa. Po prostu mam wrażenie, że sos buzujący podczas zapiekania może wyciec dołem i zabrudzić blachę, a to jest znacznie łatwiej wyczyścić. Zatem piekarnik nagrzany do 200 stopni Celsjusza, druga półka od dołu, funkcja grzanie góra-dół i zapiekam przez jakieś 30-40 minut, a tak naprawdę do czasu, kiedy ser z wierzchu ładnie się stopi i osiągnie pożądany przeze mnie stopień zrumienienia. Tak wygląda po 40 minutach w 200 stopniach Celsjusza. Temperatura pieczenia zależy też trochę od tego, jak grzeją Wasze piekarniki. Myślę, że spokojnie tę zapiekankę można piec także w 180 stopniach Celsjusza i wtedy nieco dłużej. Pachnie naprawdę przepięknie, jest apetycznie zrumieniona. I teraz wyłączam grzanie, wyjmuję ją z piekarnika i zostawiam na jakieś 10 minut, aby nieco stężała. Będzie ją wówczas łatwiej kroić i porcjować. No i po tym czasie kroję i od razu, póki gorąca, podaję. Ale super wygląda.
Mamciu, a jak ja tutaj stałem, no to czułem zapach tej zapiekanki, a ja myślałem, że to jest jakieś ciasto.
Serowe.
Pięknie pachniało.
No i po tym czasie podważam boki zapiekanki, przesuwając wokół naczynia ostrym nożem. Co za zapach.